Witam Cię serdecznie. Ja nazywam się Magdalena Achtelik i jestem liderem klubu Oriflame. Dziś przedstawię Ci produkty z katalogu numer dwa. Jestem pewna, że koło tego katalogu nikt nie przejdzie obojętnie, ponieważ znajduje się w nim bardzo dużo nowości pachnących. Także zaczynamy. Pierwszą nowością będzie woda Volare. Flakon we kształcie pięknej róży. Woda należy do wód słodkich. Jej skład to bez, róża i brzoskwinia. Flakon jest naprawdę piękny. Jeśli ktoś lubi słodkie zapachy, to ta woda będzie idealna dla niego. Długo się utrzymuje. Pięknie, aby postawić na toaletce. Kolejna rzecz to nowy tusz Hyper Stretch X L. Pięknie wydłuża rzęsy, dodaje objętości, a co najważniejsze, ma kompleks Prolong, czyli ten tusz dba o wzrost naszych rzęs. Ja jeszcze go długo nie przetestowałam, także nie wiem, na ile tamte rzęsy rosną, ale daję sobie do przetestowania dwa tygodnie i później zobaczę, czy te rzęsy rzeczywiście hmm, wzrosły. Także pochwalę Wam się na pewno i zdam relację. Jest świetna oferta, jeśli jesteście klubowiczami. Możecie mieć wodę Volare i tusz Hyper Stretch X L za jedyne trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt. Także świetny zestaw za niską cenę. Czy na prezent, czy do siebie. Zbliżają się walentynki, także warto pomyśleć. Także oferta jest tylko skierowana dla klubowiczów. Także jeśli jeszcze nie jesteś zapisana, zapisany, skontaktuj się ze mną, pomogę Ci się zarejestrować. Dane znajdziesz poniżej. Kolejny produkt to woda toaletowa Ultimate. Piękny męski zapach. Zapachy to drzewne, cytrusowe. Piękny. Uwielbiam takie męskie zapachy. Mój mężczyzna też jest w niebo wzięty tą wodą. Długo się utrzymuje. Także polecam dla waszego partnera.
Kolejny produkt to jeśli za, złożycie zamówienie za sześćdziesiąt dziewięć złotych z tego katalogu, możecie sobie wybrać trzy kremy. Pierwszy krem to z serii Pure Nature z aloesem. Świetny krem, nawilża, chroni i koi. Bardzo mi się podoba jego konsystencja, szybko się wchłania, pięknie pachnie. Jak dla mnie jest rewelacyjny. Używam go teraz cały czas, także polecam. Jest on za jedyne, już Wam mówię, dziewięć dziewięćdziesiąt, czyli siedem sześćdziesiąt dwa. Atrakcyjna cena za taki kremik. Drugi krem to na przebarwienia. Ja go nie używam, bo nie mam takiej potrzeby, nie mam przebarwień, także... Ale jeśli ktoś ma, to polecam, bo cena super, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt cena katalogowa, piętnaście trzydzieści jeden cena klubowa. Trzeci krem to krem dla cery suchej, dojrzałej, Timer Reserving, za jedyne trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt, cena katalogowa, cena klubowa to trzydzieści złotych i sześćdziesiąt dziewięć groszy. Także polecam. I proszę pamiętać, że trzeba złożyć zamówienie za sześćdziesiąt dziewięć złotych z tego katalogu, aby otrzymać te kremy w niższej ceny, cenie promocyjnej. Kolejny produkt to fajny zestaw na walentynki. Mydełko i krem do rąk. Kremem do rąk jestem wręcz po prostu zachwycona. Świetna konsystencja, szybko się wchłania, zapach wręcz rewelacyjny, także polecam. Do tego mydełko, świetny zestaw, idealny. I to za jedyne dziewięć dziewięćdziesiąt. Dla klubowiczów za siedem sześćdziesiąt dwa. Także rewelacyjna cena. Zwróćcie na to uwagę. Kolejny produkt to, już Wam mówię, to zaparzacz do ziółek. Bardzo fajny zaparzacz. Ja jestem z niego bardzo zadowolona. Cena też niska, bo sześć dziewięćdziesiąt za taki zaparzacz. To uważam, że bardzo mało. Dla y, klubowiczów to pięć trzydzieści jeden. Także porządnie wykonany, ja jestem z niego bardzo zadowolona, chwalę sobie i polecam jak najbardziej.
Kolejna rzecz to świetna rzecz pod oczy. Okłady żelowe. Po prostu ten produkt to strzał w dziesiątkę. Przed użyciem trzeba włożyć na sześćdziesiąt minut do lodówki i później na, pozostawić pod oczami tutaj na dziesięć piętnaście minut. I efekt rewelacyjny. Świetnie chłodzi. Będziemy takie, będziecie takie zrelaksowane, odprężone, także polecam. Czy jak długo siedzicie przed laptopem, macie oczy zmęczone, czytacie książki, to świetnie to, to Was zrelaksuje. Kore-, kolejny produkt to nowa seria Velvet. Piękny lakier do paznokci. Ja wybrałam odcień, już Wam mówię, to jest Lilac trzydzieści czterysta pięć kod. Pędzelek gruby, a ja właśnie takie lubię pędzelki. Lakier długo się utrzymuje i jest za dwanaście dziewięćdziesiąt w cenie katalogowej. dziewięć dziewięćdziesiąt dwa cena, y, cena dla klubowicza. Polecam. I jeszcze z tej serii wyszły nowe pomadki. Piękne pomadki, świetne kolory, żywe. Bardzo mi się te pomadki spodobały. Ja wybrałam sobie odcień Plum Passion. To jest kod trzydzieści czterysta trzy. Długo się ta pomadka utrzymuje na ustach, nawilża świetnie. Dla mnie rewelacja. Ja ją mam dzisiaj na ustach, nie wiem, czy to widać, czy też nie, ale jest świetna. Także polecam. Do tego, jeśli zakupicie mm, dwa produkty, czyli na przykład pomadkę i lakier, to macie okazję otrzymać kosmetyczkę piękną fioletową za jedyne dziewięć dziewięćdziesiąt w cenie katalogowej. W cenie klubowej jest to siedem sześćdziesiąt dwa. Także uważam, że jak za taką kosmetyczkę to się opłaca i warto skorzystać z tej oferty. Teraz czas na mój ulubiony podkład, który ostatnio jest moim wielkim ulubieńcem. Jest to podkład Perfect Fusion. Ja mam odcień Ivory. Dla mnie jest rewelacja. Świetnie nawilża. Co najważniejsze, ma filtr dwadzieścia pięć.
Kryje niedoskonałości i pozwala skórze oddychać. Po prostu go nie czuć, że ma się go na twarzy. Konsystencja świetna. Ja jestem po prostu zadowolona i polecam zaopatrzyć się w ten podkład, bo naprawdę świetna okazja. Podkład jest za jedyne dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt w cenie katalogowej. W cenie klubowej jest to dwadzieścia trzy złote. Jedyne dwadzieścia trzy złote. Za taki podkład to naprawdę, mówię Wam, świetna cena. Jest bardzo wydajny, a to też jest bardzo duży plus, naprawdę. Do tego możecie mieć, jeśli ten podkład zakupicie, możecie mieć dwie gąbeczki gratis. Świetnie nimi się nakłada podkład, także polecam, nie będziecie mieć rąk brudnych od podkładu, tylko za pomocą tych gąbeczek nakładacie ten podkład. Także super. On doda się automatycznie gratis przy zakupie podkładu. Także żadnego kodu nie trzeba wbijać, tylko automatycznie się doda. Kolejny produkt to produkt z serii Giordani. Korektor pod oczy. Świetny korektor, ma rewelacyjny aplikator, miękką gąbeczkę, dzięki której świetnie się korektor rozprowadza. Dzięki temu korektorowi, korektorowi znikają oznaki zmęczenia, zmarszczki. Po prostu rewelacja. Ja jestem w tym podkładzie, w tym korektorze zakochana. Teraz go cały czas używam, nigdzie bez niego nie wychodzę, także polecam Wam. Jest on za dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt w cenie katalogowej. W cenie klubowej, o ile pamiętam, to to jest dziewiętnaście złotych i piętnaście groszy. Ja mam Ivory Beige, odcień dla jasnej i średniej karnacji. Także polecam. Jeszcze jest do ciemnej karnacji i średniej. Kolejny produkt, gdzie on nam się tutaj zapodział? O, jest. Jest to produkt woda z serii Very Me. Fajna woda, świeża. Skład to frezja, nugat i wanilia. Taka bardziej młodzieżowa woda, ale bardzo fajna. Jak na trzydzieści mililitrów to woda jest super. Też za jedyne dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt. W cenie katalogowej, w cenie klubowej jest to dziewiętnaście złotych i piętnaście groszy. Także polecam. Kolejny produkt To mydełka Precious. Piękne mydełka zapakowane we fajnym opakowaniu, również idealne na prezent. W środku znajdują się dwa mydełka, świetnie zapakowane. Jedno już jest w mojej łazience. Zapach tak pachnie jak woda Precious, piękny. Mi się bardzo podoba te opakowanie, bardzo świetny pomysł, także polecam. Na prezent też również można takie mydełka podarować, bo są w pięknym opakowaniu. Te mydełka kosztują jedyne dziewięć dziewięćdziesiąt w cenie katalogowej. W cenie klubowej jest to siedem sześćdziesiąt dwa, także atrakcyjna cena. Kolejny produkt to coś dla mężczyzn, czyli orzeźwiający żel do mycia ciała i włosów. Piękny zapach, bardzo mi się podoba. Taki odświeżający, męski. Za dwanaście dziewięćdziesiąt, czyli dla klubowiczów za dziewięć dziewięćdziesiąt dwa. Jest bardzo wydajny, świetnie się pieni, także polecam wypróbować. Na pewno Wasz partner będzie zadowolony, jeśli mu sprawicie taki żel o takim świetnym zapachu. Kolejny produkt, którym jestem po prostu w niebo wzięta. Mogłabym go wąchać i wąchać. Jest to mm, płyn do kąpieli. To jest śmietana, to znaczy biała czekolada i truskawki. Pachnie normalnie jak jakieś lody. Można by to było normalnie aż zjeść. To taki cudowny zapach. Dla mnie rewelacja. Jest bardzo wydajny, bo jest go siedemset pięćdziesiąt mililitrów, także się opłaca. Świetnie się pieni, dużo go nie trzeba, także polecam. I ostatni produkt w atrakcyjnej cenie to krem do ciała Silk. Świetny produkt za dziewięć dziewięćdziesiąt w cenie katalogowej, w cenie klubowej jest to siedem sześćdziesiąt dwa. Fajna konsystencja, świetnie nawilża, idealny do y, skóry wrażliwej. Zapach piękny, sam jedwab, pięknie. Skóra jest świetnie nawilżona, szybko się wchłania, co jest najważniejsze. Także polecam. Na dziś byłoby już to wszystko. Do zobaczenia za trzy tygodnie. Trzymajcie się ciepło.